Hej, hej, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam do wysłuchania karty dnia, czyli przesłania na dzień 19 sierpnia 2020 roku. Wybieram kartę z Tarota oraz kart wyroczni. Zaraz sobie zobaczymy. Moi drodzy, co karty chcą powiedzieć dla wszystkich na dzień 19 sierpnia, jakie jest główne przesłanie, jaka jest wiadomość, co czeka nas w dniu 19 sierpnia 2020 roku. I moi kochani, zobaczcie, kartą tego dnia jest dziesiątka pentakli, tak? A dziesiątka pentakli mówi o radości, o zadowoleniu, o pełnym dniu wspaniałych możliwości, o rozwoju, o dobrym dniu na transakcje, o operacje finansowe, na dzielenie się bogactwem, o dniu radosnym, słuchajcie, obfitującym w zyski wszelkiej natury. I tutaj nie tylko chodzi o zysk materialny, ale taki ten, słuchajcie, duchowy, rozwojowy, umysłowy, wewnętrzny, no cały rozwój was, słuchajcie, tak? Cały rozwój dla każdego w tym dniu jest dzień radości, szczęścia, słuchajcie, tak? Fantastyczny dzień, słuchajcie. W pracy karta mówi o solidności, o trwałości, o bezpieczeństwie finansowym, bezpieczeństwie swojej pracy. Być może czeka Was jakaś poprawa sytuacji materialnej. W uczuciach karta mówi o trwałości w tym związku, takiej rodzinnej atmosferze, o zadowoleniu, tak, o bezpieczeństwie materialnym, o wsparciu samych siebie wzajemnie. Tak, jest to bardzo dobry dzień, kochani, na to, by cieszyć się wspólnym przebywaniem ze sobą, cieszyć się, radować, świętować. To jest dzień zadowolenia w ogóle, no dzień radości. Tutaj naprawdę jest dzień, w którym macie symbolizację tego bogactwa, tego ukończenia nawet pewnego przedsięwzięcia, za które wzięliście się jakiś czas temu, tak? Oczywiście ukończacie go z szczytnym celem, z celem, którego chcieliście, tak? Celem, do którego dążyliście, moi kochani, tak? Czyli przedsięwzięcie czy projekt, w którym działaliście, jest w ostatecznej fazie ukończenia radości. Tym samym radujecie się, czerpiecie z tego korzyść, macie wszystko to, co naprawdę chcieliście. Macie tą świadomość, tak? Macie świadomość i z tą świadomością wkraczacie w swoje życie. Wy go tak prowadzicie, że jesteście z niego zadowoleni, moi drodzy. No dzień radości, podsumowując, dzień radości. I radą jest, byście doceniali wszystkie swoje możliwości, wszystko to, co macie. Doceniajcie, kochani, cieszcie się z tego, radujcie się w tym dniu i jeszcze bardziej wciągajcie dużo radości do siebie i dajcie tą radość też innym. Zobaczmy, co chcą powiedzieć, moi drodzy, karty przesłań.
Co karty przesłań chcą powiedzieć? Dopowiedzieć do głównej karty dziesiątki pentakli. Moi drodzy, kartą przesłań, czekajcie, wezmę sobie obydwie karty. Kartą przesłań jest drzewo, a drzewo mówi o życiu, o zdrowiu, o umyśle waszym, o waszej refleksji, o waszym dziedzictwie, tak? O waszym poświęceniu, o waszej regeneracji, o wzroście, o zakorzenieniu się w danej rzeczy, tak? Czyli moi drodzy, no to co macie, to co otrzymujecie, to jest wszystko z waszą sprawą, za waszą sprawą i dla was, dla waszej sprawy, ponieważ tak to chcieliście, umocniliście się w tym, wzrastacie w tym wszystkim, wasze korzenie mocno zagłębiają się w danym momencie, w danym aspekcie, zdobywacie to, co chcecie, macie to wszystko, macie wzrost, macie rozwój osobisty przede wszystkim, tak? Poświęcenie i czas, który temu poświęcacie, jest wart tego, by się zakorzenić, by wzrastać, by się cieszyć, by otrzymywać. Moi drodzy, no jest to dzień po prostu fantastyczny, tak? Jest to czas, w którym teraz chcecie być i przebywacie. Jest to dzień spełnienia, dzień spełnienia, dzień rozwoju, dzień otrzymywania nagrody, dzień no zadowolenia. No nie mogę nic innego dodać, ponieważ jest to dzień naprawdę fantastyczny i życzę takiego dnia właśnie wszystkim, tak? Trwały, jest to dzień trwały. Dzień dobrobytu, słuchajcie. Wasza sytuacja, sytuacja osób w waszym gronie poprawia się, wy sami odczuwacie to, wzrastacie, ukorzeniacie samych siebie, macie tą pewność siebie, że to, co robicie, jest fantastyczne. No dziękuję wam i życzę wam, sama sobie nawet dziękuję, że taka karta została wylosowana i wam też dziękuję za to, że odsłuchujecie tego i wierzycie w to, że takie szczęście może do was przyjść. Moi drodzy, no wiara w to wszystko też musi być, tak? Musicie się nastawić też na to. Pamiętajcie, że kochani, wasze zawieszenia duchowe, wasz umysł, w to, co wkraczacie, to, co chcecie dostać, otrzymujecie wtedy, kiedy sami też w to uwierzycie. Kiedy sami też to uwierzycie. Oczywiście musicie zrobić też coś w tym kierunku i wy to cały czas robicie i dlatego otrzymujecie ten wzrost, dlatego otrzymujecie to dziedzictwo, które wam się należy, tak? Macie czas, w którym jesteście szczęśliwi. Życzę wam cudownego, fantastycznego spełnienia. Pozdrawiam.